Siemano kochani, a dzisiaj poskaczemy na trampolinie. Au. Udało się tym razem. A chciałem wam tylko, dlatego że na trampolinie, chciałem wam pokazać dziewiątą serię, co przyszło do dziewiątej tej serii. Okej. Przyszedły Kazumy Kids. Mam takiego i Starberry. To są takie dwa bohaterowie, co mają niezwykłe moce. Kazumy. Kazum. Kazum. Uf. Ok, jeszcze raz. Kazum. Juhu. Udało nam się. Jak wam się podobało, dajcie lajka, subskrypcję. No to pa, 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 widzowie, pa, pa.